Ale miejscóweczka. Rapa Rosie. Moja chodź.
Nie, Monia sobie powoli zejdzie.
Tu jest przepaść.
No właśnie.
To wyciągnę.
Zejdzie już.
Taka miejscóweczka. Wleźliśmy najwyżej jak się dało. O! Specjalnie dla nas?
Monia złapie.
Wpadnij mu w ramiona.
Musiała nogi sobie umyć. Nie.
To jest właśnie Rumunia. Niesamowite.
Nie mamy tylko nic do chyba zamieszania, Ula, co?
Co dzisiaj będziemy jeść, dziewczyny? Sałata, pomidorek, pryczka.
Ogórek? O, ogórek gdzieś tam był też. Nie? Zielony.
Ja mam pomysł, że zrobimy sobie
W takich pięknych okolicznościach
Chociaż w sumie
kuskusa,
przyrody właśnie.
no.
do którego sobie wkroimy mielonkę i wkroimy trochę.
O.
Salami bardziej.
Salami na kanapki zostawiamy jutro kur. Tak?
No.
Możemy i salami wkroić, mi powiedz.
Chociaż dobra, niech będzie ten, wieprzowina. Będzie kuskus z wieprzowiną, do tego sałatka 10 smaków rumuńskich.
No i turecki się tu nawet zamiesza.
A tu jest niespodzianka w środku.
No to patrz, jaki jest serek.
Tą papryczkę też tu będziemy Ula dawać, nie?
Mariusz, czemu nie mówisz, że nagrywasz? Bo mi się kurczę obczesał.
I ubrał?
Dziękuję, dobre.